Historia Izraela, której pierwszy tom, właściwie wstępny zupełnie się ukazał, mogłaby być serią bardzo długą, dlatego że ja zbierałem materiały do tego w czasie wykładów, a wykładałem kilkakrotnie historię Izraela. Przy czym trzeba uwzględnić jeden bardzo ważny fakt, mianowicie nie jest to historia biblijna Izraela, czy historia Izraela biblijnego, tak jak podaje Biblia. Oczywiście nie mając żadnych innych źródeł do historii tego narodu w starożytności, musimy korzystać z Biblii, ale ja się staram korzystać nie z, jako z księgi religijnej, tylko z jako dokumentu, jako księgi, książki, źródła, które powstało w starożytności. Dlaczego taki punkt widzenia? Dlatego, że Izrael jako naród ma swoją historię, tak jak każdy inny naród. Natomiast Biblia nie jest historią Izraela. Biblia jest interpretacją, wychodzi od wydarzeń, które miały miejsce w historii, w dziejach Izraela, ale jakie interpretuje religijne, nie ukazując przede wszystkim działanie Boga w historii i zbawcze działanie Boga, to znaczy polegające na tym, że Pan Bóg chce człowieka przygarnąć do siebie. Ja chciałem napisać historię Izraela, zarówno tego biblijnego, jak i potem z uwzględnieniem historii Izraela już po Chrystusie, no i, i wychodząc z założeń metodologii historycznej. To będzie książka, która pomoże zrozumieniu Biblii, ale nie jest komentarzem do Biblii, bo Biblia mówi o czym innym, a ja mówię o czym innym, chociaż dotyczy to tego samego narodu i jego dziejów. Jak mi to wyjdzie, to nie wiem, ale no, kilka takich rzeczy już jest, takich różnic można bardzo ładnie, łatwo już podać. Na przykład Biblia rozwija bardzo mo- motyw przejścia przez Morze Czerwone, a ja mówię, że historycznie to, to nie jest w ogóle fakt, tylko to jest pewien obraz. Bardzo sugestywny obraz, bardzo ważny, niesłychanie ważny, ale obraz tylko, który w historii nie miał miejsca, żeby oni przez jakieś morze przechodzili. No. To jest taki jeden przykład tego, że ja mówię o czymś innym, ale przez to ja pomagam biblistom, żeby tych wszystkich opisów prze-, przejścia przez morze nie traktowali jako historii, nie wyciągali z nich wniosków tak jak historycy, tylko wyciągali z nich wnioski religijne tak, jak trzeba to robić w odniesieniu do Biblii.